Cześć, ja jestem Wieska z Europa Universalis trzy i jesteśmy w czasie wojny ze Szwecją i połową świata, tak po prostu. Tak więc w tym odcinku po prostu załatwimy to, co się będzie dało. Jednocześnie wy dojdziecie tutaj piętnastego. Trochę za późno, co? Zdecydowanie za późno. Lepiej, jeżeli stanie się coś takiego. To armię muszę wyeliminować, żeby tutaj fortu mi nie usunęli. To byłoby całkiem miłe. Z chęcią byłbym wdzięczny, gdyby coś takiego się stało. Gdyby to przestan- przestało stanowić imperium. Dobra, czyli tak, tutaj Imperium Timurickie jest czymś, co również będę chciał załatwić. I czy ich załatwię? Tak, załatwię ich w dość szybki sposób. Pytanie, czy ta armia się utrzyma. Właściwie tu będę musiał poobserwować to. Tu jest wygrana, tu jest wygrana, a wy się będziecie musieli wycofać. Co to się wycofujcie tutaj, bo się nie chcecie wycofać. Za to tutaj oblężenie wygrane, bardzo dobrze. To jest tak, oni idą tu. Oni też idą w odpowiednie miejsce, co? To wy pójdziecie tu i będzie spokój. Teraz tutaj buntownicy pokonani i nie ma problemów. W porządku. Tutaj Szwecja nie całkiem straciła swoją armię. Ta armia musi mi wycofać się. Nie chcę jej stracić. Jak ich stracę, to będzie problem. A, więc zrobię wszystko, żeby się wycofali. No i się wycofali. Pięknie. Ponieważ ta armia skończyła oblężenie tutaj i przejdzie tutaj. Tymczasem tak. Buntownicy też zostaną załatwieni. I to jest punkt. Punkt, który jest wystarczający. Teraz oni idą tutaj. Ta armia zostanie załatwiona niedługo. To zostanie załatwione, a ja tymczasem zajmę się buntownikami. Też jest jakiś sposób, jakiś sposób na rozwiązanie rzeczy, problemów i tego, co mnie niepokoi. Przy okazji z nimi też coś powinienem zrobić. Mam nadzieję, że uda się zrobić coś takiego. Sarai, ok. I tutaj też ok. W porządku, ta armia zatoczy kółko. I tutaj jest najnibe, najmniej ciekawa sytuacja.
Tu się wszystko rozwiąże, świetnie. Tak więc załatwić tą armię. Tutaj oblężenie wygrane. Anektować ich nie mogę. Mogę zabrać to i ich zwasalizować. I tak zrobię. Wasalizuję ich tylko dlatego, żeby nie robili mi problemów i nie chce mi się przejmować tej wyspy w tym momencie. To jest jedyny powód, dla którego to robię. Tak więc tutaj. Prowincja złapana. To mi się podoba. To wy przejdziecie sobie tak tutaj. Wy zostajecie gdzie jesteście, wy zostajecie gdzie jesteście. Tymczasem ta armia została całkowicie już zniszczo-, zniszczona. Tutaj buntownicy zostali ogarnięci. Teraz załatwimy tutaj armię Suahili. I wszystko wygląda, że będzie tak, jak być powinno. A, dobra, tylko wy tutaj pójdziecie. Tutaj buntownicy raczej nie będą robić problemów. Tutaj... A w tym obszarze to dawno się nie buntowali, żeby nie było. Naprawdę dawno. W sumie dobrze. Im dłużej się nie buntują w jakiejś prowincji, to dla mnie jest to plusem. Szczególnie, że w niektórych prowincjach jest powyżej pięćdziesiąt procent szansy na bunt. Taka mało przyjemna sytuacja. Dobra, oni idą tutaj. To wy pójdziecie tutaj. W ten sposób. Tak, w ten sposób powinno być w porządku. Tak więc wojska oblężnicze idą dalej na Mameluków. Tymczasem, a właściwie nie muszę ich takim priorytetem traktować. Dobra, to ja zabiorę stąd jedną armię i wrzucę ją tutaj na Imperium Timurickie, ponieważ je muszę załatwić przed Suahili. To jest właściwie ciekawa sytuacja, nie? Mamelukowie i tutaj Imperium Timurickie są tymi, którzy... Czy Mamelukowie akurat nie, ale Imperium Timurickie jest tym, które muszę załatwić wcześniej. Więc nie powinienem tak się nim przejmować. Powinienem zrobić barierę i po prostu czekać. Po prostu przejmować kolejne prowincje stopniowo, powoli, na spokojnie. Ja tą armię też stąd zabiorę, co? Nie będzie mi potrzebna jednak. Przynajmniej nie w taki sposób, jaki zamierzałem ją wykorzystać. O pewne rzeczy mogę spowolnić po to, żeby przyspieszyć inne rzeczy. Oblężenia i tak dość szybko mijają. Kluczem jest to. O, przegrałem. Świetnie.
E, tu wygrałem. Tu wygrałem, co mi się podoba. Ale buntownicy idą tutaj. I pytanie, gdzie jest Ajam? Tu jest. Straciłem armię tutaj. W dużych ilościach się zbuntowali. Nieciekawie. Albo inaczej mówiąc, jest to dość zła informacja. Szczególnie, że ta armia jest na froncie. Rzucimy tutaj, tutaj. Okej, coś tu pomieszałem. Tak, nie tą armię wycofałem. Dobra. Ale tak, ta armia jest na froncie. To załatwimy tutaj oblężenie, żeby tutaj armię wysłać. Tu oczywiście wygrałem. Ta armia, załatwmy ją. Gdyby się dało. Szkoda mi tej armii. No, niedobrze. Ale tak, załatwimy tych buntowników. Tu wszystko załatwione. Pierwszy, trzynasty. Moja armia będzie pierwsza. Tutaj oblężenia idą. Tutaj buntownicy. Timuridcy. Ciekawe. Teraz tak, oni idą tutaj, więc ta armia potem pójdzie tutaj. Teraz Baden, Mace... Dobra, za dużo buntów, zdecydowanie. Na szczęście możemy sobie z tym poradzić bez problemu. Bardzo dobrze. Tu sprawy załatwione, wy nie dali radę. Mm, okej. Może oni dadzą radę z oblężeniem, to byłoby ciekawe. To załatwione, to jest pod atakiem, to nie problem. Tutaj właśnie załatwiona armia Swahili i to mi się podoba. Nie wiem, jakim cudem oni wyszli tutaj, ale prawdopodobnie z innej prowincji po prostu przeszli. Ale to moja armia w takim razie się tamtędy przejdzie i będzie spokój. Okej, oni odzyskali to. Tutaj wygrałem oblężenie, co jest dużym plusem. To wy się wycofajcie tutaj. To i to załatwione. Wy pójdziecie tu, tu i tu. Oni przejdą ósmego. Dobra, moje wojska będą pierwsze, więc to nie będzie miało znaczenia. No i tutaj ci buntownicy bardzo się buntują, bardzo nie lubią. Uwolnię ich od tego imperium, żeby przestali się buntować. Żeby nastał pokój. A gdy nastanie pokój, to będzie dobrze.
Okej, to zostanie załatwione. Zajmijmy się Szwecją. Znaczy, chciałbym się zająć nimi, ale moja armia zanim tam zajdzie, jeszcze trochę minie. Yy, tutaj Ryuza, a mniejsza. Ich też podbijemy. Podbijemy, jak tylko przejdzie tutaj. Okej, tu wszystko załatwione. Tu, dobra, okej. Wszystko się załatwia, dosłownie samo z siebie. Załatwimy tych buntowników i tą armię. Jestem za tym, żeby moja armia się tamtędy przeszła i po prostu złapała odrobinę prowincji. Przejmę też tą prowincję. O, dokładnie. Dzięki temu będę mógł wysłać armię głębiej. A podbicie tego jest, jakby nie patrzeć, dość istotne. Teraz wy. Wy macie już pokój. Więc zabieram od was wszystko, co mogę. Czy powinienem pomyśleć, żeby zabrać tą prowincję? Zamiast powiedzmy tej prowincji, tej prowincji? Właściwie gdybym zarzucił to, a wziął sobie, właściwie to mogę sobie wziąć, to mogę sobie wziąć, a to? No to bym mógł sobie wziąć, ale tego nie chcę. E, więc wychodzi, że to, tutaj zabrać prowincje narodowe i trochę dukatów. To byłoby w porządku. Tak, tak, zdecydowanie. Weźmiemy tutaj, tutaj jedną armię oblężniczą, żeby Litwę potem załatwić. Będzie potrzebna, przynajmniej na tyle. Wy sobie stacjonujcie tutaj. Was, gdzie ja was mogę ustawić? Tutaj sporo armii stacjonuje, ale ich zostawię tutaj. Tutaj kolejną armię dwudziestotysięczną, chociaż nie tutaj jest, to nie będzie problemu, nieważne. Tak więc tutaj armie oblężnicze się wycofują. To jest klucz do zwycięstwa. Tutaj oni rekrutują armię i to jest w porządku. Tutaj buntownicy załatwieni, tu buntownicy zostaną załatwieni. Tutaj mamy ponownie atak. Oczywiście wycofam armię, żeby się tym zajęli i tutaj mamy bunt. Okej, moi ludzie już idą. Tutaj jest spora armia, żeby nie było, jest spora armia. Ale czy będzie to problem? Prawdopodobnie nie.
Tutaj sprawy też zaraz będą załatwione. Litwa mnie ostrzegła. W porządku. Nie przeszkadza mi to. Właściwie to jest nawet plus. I temu wiem, że będę mógł ich załatwić szybciej niż wcześniej. I mamy wygrane oblężenie, więc moja armia idzie dalej. Jeszcze tutaj, ale tam chwilę potrwa. Tam jest fort drugiego poziomu. Tam potrzebuję dużo więcej ludzi niż, niż normalnie. Okej, tym buntem zajmą się oni. Tym buntem zajmą się oni. Za niedługo mamy grudzień, co jest dużym plusem. Tym buntem tutaj zajmą się oni. To jest dwudziestotysięczna armia prewencyjna. Muszą dać radę zająć się buntem. Okej, oni nie dali rady natomiast. Oni załatwili wrogą armię całkowicie. W porządku, to mi nawet pasuje. A wy pójdziecie tutaj. To będzie lepsze. Tam heretyków udało się skonwertować. Mam już pięciu misjonarzy. Więc czekam na grudzień, żeby wysłać kilku. Wysłanie misjonarzy jest istotniejsze. Oni pójdą dalej, a oni wrócą na Fars, a dokładniej tutaj na Dashilut. A, okej. Uznajmy, że nie umiem wypowiedzieć prawidłowej nazwy prowincji. Tak uznajmy i zostawmy sprawę w spokoju. Wypowiedziałbym im wojnę, ale nie mogę. A to jest Irlandia. A, okej. Zniszczyli państwo, które chciałem ja zniszczyć. Jak mogli to zrobić? Co za źli ludzie. <laughs> Potem zabierzemy sobie tę prowincję. Za jakiś czas. Oni się zbuntowali, czy przyszli tutaj? Zakładam, że przyszli tutaj, kiedy nie patrzyłem. A, okej. Muszą się tutaj te forty wybudować w końcu. Po prostu muszą. O, i mamy grudzień, więc wyślijmy misjonarzy. Przejdźmy na mapę religijną. Tutaj misjonarze już działają. No i tutaj też to wygląda w porządku. Więc po prostu połączmy te prowincje z odpowiednią wiarą. Okej, i skończyły mi się pieniądze, więc to wszystko, co mogłem zrobić. Tak więc oblężenia trwają, walki trwają i wszystko wygląda, że jest w porządku. Wszystko wygląda, że jest w porządku. A czy jest?
Prawdopodobnie. Hmm, ta prowincja nie jest tak bogata, jakby mogła być. Szkoda, przynajmniej na ten moment. Potem podatki będą podnoszone. Może uwolniliśmy ich od wielkich podatków. To też jest bardzo możliwe. Więc niech wartość prowincji po prostu wzrośnie na nowo. Do wartości, jakie mogłaby mieć. Oj, czterysta dukatów rocznie mi zostaje. To jest całkiem przyzwoita informacja, więc tutaj zmniejszyłbym moje przychody, tak żeby inflacja nie wzrastała. Więc ja osobiście będę miał mniej w skarbcu, ale jednocześnie nie będą drożeć rzeczy, których nie chciałbym, żeby drożały. No i oczywiście oni tutaj wciąż próbują atakować. Zajmijcie się buntem. To by było od razu dużo lepsze i dla nich, i dla mnie. Okej, więc wyjdziecie tu, a wy tu. Oni tutaj się szykują do ataku. Ta armia mnie niepokoi. Czy wy będziecie zdolni przejść tutaj, a wy tutaj? To jest ciekawa informacja. Byłoby dobrze, gdyby tak się stało. Oczywiście kilka buntów i jedno wygrane oblężenie. Wygrane oblężenie jest świetne. To oni będą mogli przejść tutaj. A oni pójdą tu. Pierwszego, a wy piętnastego. Dobra, moja armia będzie pierwsza. O dziwo, bardzo ważna informacja. Moskwa się zbuntowała. Uuu. Okej, ten bunt jest dość ciekawy. Przy okazji wygraliśmy kolejne oblężenie. Tu wygrana, ale tutaj ta wygrana nie jest pewna. Dobra, wy się wycofajcie. Jako że to są takie duże bunty, ja tutaj będę potrzebował armii prewencyjnej. Na szczęście mamy wystarczającą ilość wojska. W ogóle to jest armia oblężnicza. To tutaj w Moskwie powstanie kolejna armia prewencyjna. Tak będzie. W porządku. Właściwie tutaj odległość jest dość spora od tej armii, więc w sumie to nawet dobry pomysł. Potem tą armię przesuniemy. Tak jak ta armia będzie się zajmować tym obszarem, tak tutaj ta armia będzie się zajmowała tym obszarem. Trochę taki dziwny ten obszar, ale to może być dobry pomysł. W porządku, mamy kolejne oblężenie wygrane.
I kolejne oblężenie wygrane. Świetnie. Teraz tak, wyjdziecie tutaj. Ten obszar muszę przejąć przede wszystkim. Już został odkryty, to też swoją drogą bardzo dobra informacja. I czas poszerzyć granice o kolejne państwa. A wy pójdziecie tutaj. I wy pójdziecie tutaj. Dobra, te oblężenia teraz będą dość szybkie. Można powiedzieć, że teraz bardzo szybko, bardzo dużą ilość prowincji chcemy złapać. To mi podniesie zmęczenie wojną. Z pewnością i to znacznie. Dlatego też bunty się zwiększą, ale jeżeli chociaż o rok, chociaż nie, jak rok, jak rok szybciej ich podbiję, a będę musiał czekać dwa lata na obniżenie zmęczenia wojną, żeby znowu móc się bawić, to nie jest aż takie to opłacalne. Z drugiej strony, im dłużej trwa wojna, to też nie jest dla mnie zbyt dużym plusem. Dobra, chcemy tych buntowników załatwić i chcemy tutaj dać lidera. Zwerbujmy kogoś, akurat tutaj kultury armii mam sporo. O! Swoją drogą to chyba najlepszy lider, jaki mógł mi się trafić. Zwiększa manewrowość armii o sześć. Toż to skraca czas, czas przechodzenia między prowincjami. To jest dla mnie aktualnie jedną z kluczowych spraw. Właściwie kluczową sprawą, jeżeli chodzi o konnicę, żeby się poruszała dużo szybciej. A pozostałe wartości bojowe i tak zosta- zostają zwiększone. Nie na tyle, na ile mogły być, ale wciąż zostają zwiększone. Okej, ta moja armia zaraz pójdzie i to załatwi. Tutaj mamy bunt. E, to miejsce mnie ciekawi, nie? Ta armia tutaj ma całkiem niezłą potyczkę. Tutaj nie ma fortu. A wy pójdziecie tu, a wy tu? Właściwie zostańcie wy tutaj. Jak to zostanie podbite, to oni pójdą tutaj. Mamelukowie zostaną załatwieni. Mamy fort. Jeden. W końcu. Teraz został tylko jeden. Jeszcze jeden fort. Będzie spokój. Ogromny spokój. Za coś takiego warto. Warto na coś takiego czekać. Dobra. Tak więc ta armia pójdzie tutaj. Tutaj to zostanie załatwione. Tutaj powstanie kolejna armia prewencyjna w Moskwie. Przy okazji stanie się armią, która będzie ogarniała ten obszar podczas wojny jeszcze. Ale tego typu akurat armię to nie problem. O właśnie, to, że tutaj zostało załatwione, jest świetne.
Teraz oni wrócą na swoje miejsce tutaj, żeby ten fort został wybudowany i cała reszta jest na poziomie. O, oni przegrali. Te, te statki tutaj. O, i heretyków udało się skonwertować. To jest całkiem miłe. Ale oni muszą stąd wycofać się dość szybko. Im szybciej się wycofają, tym dłużej pożyją. Teraz oni tutaj dają radę. Ja mam wysyp buntów. Wysyp buntów. To załatwione, to załatwione, to nie załatwione. Tu buntownicy pokonani, tutaj buntownicy niepokonani. Gdzie oni idą? Oni idą tutaj. Teraz tutaj buntownicy zostaną pokonani. Gdzie oni rodą? Idą, idą tutaj, w porządku. Więc tutaj to zostanie załatwione. Tutaj to oni tutaj przejdą. Tutaj to oni tutaj pójdą. Tutaj to oni tutaj pójdą. Teraz jeszcze tu już jest armia, a tu jeszcze armii nie ma, też zaraz będzie. W porządku. Już taka sytuacja podbramkowa jest trochę, mam takie wrażenie. Tam jest wygrana. Tutaj potrzebuję, żeby to zostało załatwione. Zostało załatwione. Teraz oni pójdą tutaj tą armię, to siedem tysięcy. siedem tysięcy ludzi. Dobrze by było, gdyby... Co to wy pójdziecie tutaj. Skoro wy idziecie tu, to wy idziecie tu. Chociaż nie, pójdziecie tu i będzie git. I oczywiście, że zwiększamy podatki. Coś im wyszło, więc zwiększymy im podatki. Takie rzeczy też się dzieją. Dobra, wy pójdziecie tutaj. Oni się wycofują. Muszą zregenerować siły po tej potyczce. Ta armia, ta potyczka była dość silna. To jest ta armia, która stała tutaj i czekała. Oni dalej tutaj stoją i czekają. Wzmocnię tą armię tą armią, tak żeby, cóż, w razie czego jakby oni sobie postanowili jednak przejść, to żeby nie było problemu. To może być dość dobra decyzja. No i oczywiście bunty. Musimy wytrzymać ten okres buntów. Kiedyś się skończy.
W to nie brakuje mi wiary. O. Jakaś prewencja, znaczy jakaś prowincja postanowiła odbić się w moją stronę. To nie wiem, która. Jakaś prowincja postanowiła odbić się w moją stronę, ale która to była? Nie mam prowincji, nie, nie mam pojęcia, więc to sobie wyszukamy. To była ta prowincja. Aha, ta prowincja. Jak miło. Właśnie zyskaliśmy prowincję bez konieczności wykorzystywania punktów. Gdzie oni idą? Okej, tutaj idą. To jest w porządku. Mamy prowincję bez wykorzystywania punktów negocjacyjnych. Bardzo dobra sprawa. No to właściwie jedyna zaleta tego, że na przykład wojna trwa dużo dłużej niż powinna. To jest ta zaleta, że tak to ujmę. Dobra, oni pójdą tutaj. Ta armia odzyskuje swoje siły, bardzo dobrze. E, muszę pamiętać, żeby Szwecję załatwić z przed Mamelukami, bo byłoby smutno. Straciłbym dużo prowincji, gdybym zrobił to w inny sposób. Tak więc tak, oni o, w końcu zajmują się buntem, to jest miłe. A tutaj też idzie armia i ją załatwimy. I tutaj jest armia, więc przestawimy ich tu, a ich tu. To i to załatwione, oni idą tutaj. Ta armia zajmie się nimi. Właściwie zróbcie to w ten sposób. Eee, Neapol mnie ostrzegł, całkiem nieźle, to mi się podoba. Tu buntownicy i tu załatwieni, niezależnie gdzie byli. Zostali załatwieni, więc jest spokój. Potrzebuję dowódcy. I wykorzystam tego dowódcę. To będzie duży plus. Patrząc po czasie, na ten odcinek to będzie wszystko. Czemu tu są buntownicy? Zaraz ich załatwimy. Dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, zostawienia w górę, jeżeli film Wam się podobał. I zobaczymy się w następnym odcinku z Europy Universalis trzy. Cześć!